Elo elo trzy dwa zero, łapcie kolejną porcję ufoludów.
Amogus.
Walnijcie głową w suba, jak jeszcze tego nie robicie, i zostawcie lajkacza. Wiem, że żebram o te lajki jak twój pieseł o żarcie, gdy sobie kulturalnie wpierdzielasz kabanosa, o ile w ogóle masz psa, ale no please weź zostaw. Dobra, to lecimy z ufoludami. No nie, znów jakiś burak odciął prąd. Oklopsiki oszust, mam pomysła. Pyk cyk myk. To ewidentnie ten cymbał. Widziałem wenta, podajcie lokalizację. Biegłam obok nawigacji. Ja w kafeterii. Potwierdzam, my razem z tyranozaurem. A no tak, ja w szpilcach. A to ciekawe, żółty, co? Nie biegłeś czasem w kierunku górnego silnika? Chyba nie, może prędzej jakoś na początku. Nie dość, że cymbał, to jeszcze sklerotyk.
Here we go!
Czarny na moich oczach. Rudy przy mnie zabił, przysięgam. On, uwierzcie please. I co teraz? Jak wywalimy złego, to przegramy, bo wystarczy, że impostor włączy sabotaż i zabije jedną osobę. Damy radę. Wywalcie go, no serio, zobaczycie, że wygramy. Kurde, to na kogo? Najpierw jeden, później drugi. Nie rozumiesz, że on włączy sabotaż, jak wywalimy złego? Na czarnego please. No i nie zdążymy go naprawić. Trudno. To na rudego, bo czasu mało. Noż kurde, to nie ja. On serio, dawajcie i wygrywamy. Easy.
Uh-oh.
Ten ziomek już myśli, że wygrał, chłe chłe chłe. No dawaj, włączaj ten sabotaż. Tego się cymbał nie spodziewał. No cóż. Zagram raz jak totalna parówa, ale może dzięki temu złapię impostora. Przy tych trzech wentach chyba się najwięcej dzieje.
Good evening.
Bye, have a great time.
Oh hey.
Zmiana planów, tu się póki co nic nie dzieje.
Hello there.
Hello, motherfucker.
O, o, o i o to nam właśnie chodziło.
Zielony self-report, że co, wentuje po całej mapie, a teraz głosił ciało. Fioletowy jest impostorem, ty jesteś, widziałem na panelu. No no, jestem inżynierem i czekałem w wencie, aby przyłapać oszusta, a chyba że tak, Noobek zabił. Mógłbyś tak kłamać, jakby zostały cztery osoby, a nie osiem cymbale. No w sumie racja, bajo jajo, bajo jajo gnoju. Napiszcie w komentarzu, jaką rolę chcecie zobaczyć w następnym odcinku, a i dajcie suba.